Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany dla Miejskiego Domu Kultury, oczywiście w Częstochowie. I dziś, proszę Państwa, w tym odcinku zapraszam Państwa do krainy, no, obiecuję, że będzie grubo i z wysiłkiem, do krainy, nie wiem, no, biegów przełam, przełajowych, bieg, biegów przez przeszkody, w ogóle no, takich bardziej ekstremalnych form rozrywki sportowej. Przyznam się Państwu szczerze, że swojego gościa znalazłem na portalu społecznościowym i oglądając jego profil widzę, chłop skacze przez ogień, przedziera się przez bagno, mówię, o co chodzi. Napisałem, czy chciałby w ogóle tą swoją pasją się podzielić, bo nie wszyscy takie mają zamiłowania. No, okazało się, że tak, więc w tej rozmowie dowiemy się w ogóle, o co chodzi. Proszę Państwa, z prawdziwą przyjemnością. Gościem moim i Państwa Grzegorz Grabowski. Dzień dobry, Grzegorzu.
Dzień dobry, witam.
Grzegorz, zanim w ogóle zaczniemy o tej Twojej pasji, yy, która jest no dość oryginalna, a może kilku pasjach, to wyjdzie w rozmowie, to cykl rządzi się swoimi prawami.
Okej.
Muszą paść pytania, które padają, ponieważ no, jest to cykl, który ma archiwizować ludzi, którzy mieszkają w tym mieście i którym się po prostu coś chce robić, a Ty bez wątpienia taką osobą jesteś. Pierwsze pytanie brzmi, Częstochowianin, ale tak z dziada pradziada?
Częstochowianin. E, nie, pierwsze pokolenie. Moi rodzice są spoza Częstochowy, także można powiedzieć, że częstochowianin z pierwszego pokolenia.
Mhm. Mhm. Pierwsze, to tak jak ja, <laughs> to możemy sobie podać ręce.
Możemy sobie ręce podać.
Masz jakąś wiedzę związaną z dziadkiem, pradziadkiem, co oni robili, z czego mieli chleb?
E, no ten przysłowiowy chleb mieli z pracy na roli, byli rolnikami, zarówno rodzice od strony mamy, jak i od strony taty, także właściwie pracowali na, na roli.
Rolnikami. Mhm. Mhm.
E, z tego, co się orientuję, mój dziadek e, od strony mamy pracował w piekarni, z tego co się dowiedziałem kiedyś, bo niedaleko była piekarnia, także mój dziadek często tam pilnując takich magazynów obok, czasami w nocy chodził się zagrzać i tam jeszcze pomagał i to nie było tak, że po prostu szedł się tylko zagrzać, tylko dlatego, że w tej piekarni kiedyś pracował.
Mhm. Aha.
Czyli sentymentem.
To, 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 to tak, trochę sentyment. No i z tego, co pamiętam jako mały dzieciak, bo jeździliśmy do dziadków na wakacje, no to dziadek też koniem i wozem rozwoził ludziom węgiel.
Aha.
Też było coś takiego niepowtarzalnego, trochę takiego innego. Ja jak jechałem na wakacje i dziadek nie miał pracy u siebie tam, że tak powiem, w polu czy w zagrodzie, to rozwoziliśmy ludziom węgiel, brał mnie do pomocy. Dla mnie to była super frajda, wrzucać ten węgiel na wóz, rozwozić ludziom ten węgiel.
Mhm.
No i chyba największa frajda po każdym kursie, gdzie dziadek dostał parę groszy, wracając do składu węgla, dziadek zawsze mnie zawoził na lody, także to była nagroda, najfajniejsze chyba wspomnienie z moim dziadkiem, wspólny tam rozwóz tego węgla i jazda na lody.
No. Była nagroda. Mhm. Aha. No super. Grzegorz, o co chodzi w tej twojej pasji? Bo to jest tak, że no wiesz, strongmani, no to tam nie wiem, dźwigają beczki z piwem, ciągną jakieś betonowe klocki. No i to jest taka rywalizacja, że startuje pięciu, ten, który pierwszy, no to wygrywa.
Mhm.
Mam tu na myśli Pudziana i w ogóle tam jego sukcesy. Natomiast jeżeli byś, jeżeli byś mógł mi opisać no te biegi przeszkodowe, prze, biegi przeszkodowe, o co?
Przeszkodowe. Znaczy one są różnie nazywane, bo to są biegi ekstremalne, biegi przeszkodowe.
Mhm.
E, także e, no ogólnie chodzi o to, że trasa biegu jest urozmaicona o przeszkody naturalne, czyli jakieś
No, mhm. Ale na jakich to jest odcinkach rozgrywa się?
e, bardzo różnych. E, bo tych biegów przeszkodowych teraz są dosyć popularne i jest ich dosyć dużo i praktycznie każdy organizator z tych biegów e, urozmaica jakby ten swój e, z, z repertuar, tak, bo są biegi dla dzieci, e, są biegi e, na różnych dystansach, począwszy od pięciu, tam dziesięciu, dwunastu kilometrów, aż po biegi e, powiedzmy dwudziestokilometrowe, ale są też biegi na przykład dwudniowe.
Repertuar przeszkód. Mhm.
To są już takie naprawdę ekstremalne biegi, gdzie, gdzie zawodnicy, no można porównać je do ultramaratonów, z tym, że dodatkowo są jeszcze e, przeszkody.
Ale to jest tak, że on biegnie, śpi i biegnie dalej, czy cały czas biegnie?
Znaczy, no, są jakieś przeszkody na pewno, jakieś przerwy na pewno sobie tam robią.
Aha.
To nie jest tak, że trzeba cały czas biec, można te e, biegi przeszkody.
No ale powiedz mi, no kiedy, no bo tak, ostatnio bieganie jest dość popularne, no to widzimy, czy chodzenie z kijkami, tam po alejkach ludzie się ruszają, czy tam biegają, natomiast no ta forma biegu jest bardzo ekstremalna.
Mhm.
Kiedy to się w ogóle zaczęło?
Jest.
Jak ty tego ba- bakcyla załapałeś?
No to można powiedzieć, że to jest dosyć długa droga do tego, tego mojego biegania ekstremalnego. Właściwie to mogę powiedzieć, że chyba to się zaczęło w wojsku, bo jestem z rocznika, który był jeszcze w wojsku.
Mhm.
Byłem w jednostce powietrzno-desantowej w Lublińcu.
Czyli kom- ty jesteś komandosem.
No, no można tak powiedzieć.
No.
A, no i tam wiadomo, że był konkretny wycisk, były konkretne ćwiczenia, były skoki spadochronowe i zawsze gdzieś tam już po, po zakończeniu zasadniczej służby wojskowej, zawsze gdzieś tam z tyłu głowy chodziło mi coś takiego, czy właśnie nie można byłoby e, tego wszystkiego, co w wojsku przeżyłem, przełożyć na taki grunt, jakby powiedzieć, sportowy. Wtedy te biegi takie przeszkodowe czy ekstremalne, crossowe, bo one są różnie nazywane, nie były jeszcze tak popularne.
Mhm.
Dlatego to troszkę czasu minęło, zanim przyszła ta pasja związana z takimi biegami.
Mhm.
Można powiedzieć, że taki powrót do tego wszystkiego, do tych biegów zaczął się od takiego momentu, gdzie stwierdziłem, że jednak potrzebuję więcej ruchu. Miałem trochę problemów z kręgosłupem, no i trzeba było coś zacząć robić. Chodziłem na siłownię, chodziłem na basen, ale wszystko to, jakby powiedzieć, nie spełniało moich oczekiwań. To wszystko było nudne, monotonne, aż znalazłem takie miejsce, które się nazywa CrossFit Częstochowa.
<laughs> Crossfit?
CrossFit.
To jest forma odżywiania się? Nie.
Nie, jest to forma treningu.
Bo dla mnie fit to się kojarzy, wiesz, że coś jest fit, to sałatka fit, jogurt fit.
E, tak.
No dobra, przepraszam, że przerywam. Crossfit to jest?
Crossfit jest to połączenie kilku dyscyplin sportowych, bo to są i treningi cardio, są treningi fitness, gimnastyczne, podnoszenie sztangi i to jest taka mieszanka tych wszystkich takich dyscyplin. Są to treningi o dużej intensywności, o dużej różnorodności, o różnej długości tych treningów i one pozwalają mi przygotować się do, do takich biegów właśnie ekstremalnych pod kątem wydolnościowym, siłowym, sprawnościowym i to jest takie połączenie jedno z drugim.
Mhm. Mhm.
Po prostu te treningi...
Ale to jest tak, że bo jak idziesz na siłownię, no to dobra, no to tam na tym rowerku, na tej wyciskarce, na tym. Natomiast w przypadku crossfitu to już ktoś cię prowadzi,
Tak, są trenerzy, są rozpisane treningi.
już on widzi co i mówi ci, co masz robić, w jakiej kolejności i tak dalej.
Tak, tak, to są, to są instruktorzy, którzy mają e, e, godzinę.
Ile trwa taki trening? Godzinkę.
Godzinkę, tak. To jest trening właściwie dla każdego.
Aha. Ale bardzo intensywna to jest godzina?
E, ten trening jest, znaczy to, to, to tak, to znaczy tak, ogólnie trening jest godzinny, ale on jest podzielony na etapy.
Zależy kto jaką ma kondycję.
E, to jest tak, że zawsze na początku jest rozgrzewka kilku, kilkunastominutowa, potem jest część taka powiedzmy siłowo-techniczna, gdzie pracujemy nad techniką wykonywania ćwiczeń, żeby sobie jakiejś tam krzywdy potem w przyszłości nie zrobić.
Mhm.
i e, ewentualnie pracujemy nad siłą. I potem ta dopiero e, trzecia taka e, część właściwa jakby treningu, ona polega na tym treningu, że właśnie mamy rozpisany trening na bardzo dużej intensywności i to jest mieszanka różnych ćwiczeń, tak, że to jest na przykład sztanga, lina.
Mhm. Aha. Różnych ćwiczeń. Dobrze, gdzie Grzegorz, Grzegorz, ten crossfit, y, ten, y, gdzie ty ćwiczysz ten crossfit?
To jest u nas w Częstochowie na ulicy Bór.
Na ulicy Bór. Jak się nazywa?
Na ulicy Bór. To jest CrossFit Częstochowa, Bastion dokładnie.
Y, CrossFit. Aha, CrossFit,
Nie wiem, czy ta Bastion nazwa jeszcze obowiązuje, ale no ogólnie CrossFit Częstochowa, także na ulicy Bór, także nie ma problemu znaleźć.
CrossFit Częstochowa na ulicy Bór. Mhm. Powiedz mi, y, czy to jest drogi gips?
Ehm, znaczy, no,
Znaczy, no bo rozumiem, że czy za darmo, czy jest jakaś odpłatność za to?
znaczy jest odpłatność, oczywiście, że płaci się. No wiadomo, najtaniej wychodzi karnet.
Mhm.
Można sobie karnet miesięczny wykupić.
No, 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 no.
Eee, ja korzystam z karnetu Open i właściwie mogę korzystać, e, właściwie codziennie mogę przychodzić i zapisywać się na ćwiczenia.
Ćwiczyć.
E, fajne jest u nas,
Ile, ile to jest miesięcznie?
e, to też jest e, różnie,
No ale no nie, ale dwie czy cztery stówy?
e, powiedzmy dwie z hakiem.
Czy więcej?
<laughs> E, Dwie z hakiem, a, a, ale tak, to, to jest powiedzmy w porównaniu z jakimiś siłowniami może to jest drożej, ale z kolei w porównaniu z treningiem personalnym jest to taniej na pewno.
<laughs> Dobra. Ale to nie, no to też nie, no. Mhm. Aha.
A grupy są do dwudziestu osób, na zajęcia trzeba się zapisywać, także zazwyczaj jest tak, że są chętni.
Mhm. Mhm. I są chętni?
Co więcej, są zajęcia, gdzie na przykład brakuje miejsc już, dlatego ja się zapisuję praktycznie w weekend już na cały tydzień, że po prostu na te ćwiczenia, które chcę iść, żeby, żeby nie brakło miejsca.
Aha. Dobrze, ale Grzegorz, poważnie, codziennie jesteś i codziennie ćwiczysz?
Nie, codziennie jestem, no brakuje wiadomo czasu, ale staram się dwa, trzy razy w tygodniu być, ale są osoby, które no praktycznie codziennie przychodzą na, na, na treningi i są zadowoleni.
No, no. Mhm. Ja to w ogóle powiem ci, że ym, kiedyś, y, wiesz, ym, tak mnie trochę dziwiło, że nie wiem, bieg rzeźnika, e, jakaś toporiada, że te nazwy w ogóle, wiesz, tych e, biegów, e, no to już sama nazwa b- gęsia skórka na, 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 na ciele.
Tak, tak, tak. Tak, tak. No to te, te nazwy podejrzewam, że one mają e, e, już w samej nazwie e, pokazać, jak trudny jest to bieg.
Aha. A jak, no.
I te, te, te nazwy naprawdę są niektóre śmieszne, bo takie najpopularniejsze no to jest Spartan i Runmageddon. I, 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 i to są e, organizacje, e, znaczy organizatorzy biegów już są na tyle znani właściwie w całej Europie, czy można powiedzieć nawet na świecie, gdzie są nawet Mistrzostwa Świata organizowane.
Mhm.
E, tak, i zawsze na tych biegach e, w pierwszej takiej fali, bo e, zawodnicy na trasę są puszczani ze względów bezpieczeństwa, żeby tam się jakieś korki na trasie nie robiły.
Co ty? No, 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 no.
Na przeszkodach są wpuszczani w tak zwanych falach, powiedzmy po, po dziesięć, tam dwadzieścia osób.
Mhm.
I ta grupa elit biegnie zazwyczaj na początku i oni już zbierają punkty do Mistrzostw Polski, do Mistrzostw Europy.
Czyli to jest normalna dyscyplina sportowa.
Dyscyplina sportowa, tak, tak. A
Czy za tym idą pieniądze?
podejrzewam, że jakieś na pewno. Nie wiem, czy da się z tego wyżyć, ale są, są zawodnicy, którzy właściwie no, jeżdżą od zawodów na zawody.
Mhm. Ja cię...
E, tak.
Poważnie i, i, i startują i ten, a no.
Tak, ja to, ja, ja to traktuję bardziej e, jako formę rozgrywki, jako farm, formę takiego odstresowania się, e, sprawdzenia swojej sprawności, e, wytrzymałości.
Tak, tak, tak.
I jest to na pewno też e, okazja do wielu spotkań, bo, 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 bo zawsze fajnie jest, jak się ludzie tam spotykają podobną zajawkę.
Mhm. Grzegorz, no tak, no bo nagle spotykasz ludzi, którzy mają podobną zakres jak, jak ty. To jest super. Em, em, W takim biegu na przykład popularnym to ile, y, ile osób bierze udział? To są, wiesz, no nie wiem, no takim no, y, ale jest dużo tych ludzi, że na zasadzie, że
To też jest, jest dużo, bo teraz za dwa tygodnie będę uczestniczył w biegu Katorżnika w Lublińcu.
o, katorżnik, widzicie Państwo, czym no, w Lublińcu?
Katorżnik, tak, ciężka nazwa.
Czyli tam gdzieś koło jednostki będziesz biegł swojej. <laughs>
Znaczy, je, tak, jednym z organizatorów będzie właśnie jednostka wojskowa w Lublińcu, z której byłem, także to taka, taka mała pętla się tam zatoczyła koło.
Czyli historia za, tak, zatoczyła koło. No i ile tam zgłosiło się osób, nie wiesz?
Z tego, co się orientuję, to może być osób około pół tysiąca, tak, bo e, e, na pewno będzie bieg e, w pierwszej fali tak zwanej, no to jest bieg e, dla V I P-ów i fotoreporterów, którzy chcą wziąć udział w tym biegu.
pięćset osób? Mhm.
Potem są dwie fale e, dla mężczyzn, po dwieście osób.
Mhm.
E, osobno jest bieg dla kobiet, osobno jest bieg drużynowy. E, podejrzewam, że około pięćset osób by się uzbierało.
Mhm. Ja się skręcę.
Co więcej, e, już dawno miejsc nie ma.
Żeby się zapisać.
Bardzo się ciężko było zapisać. Akurat bieg katorżnika jest tylko raz w roku.
Aha. I cieszy się dużo.
Dlatego jest ta trudność, bo na przykład inne biegi typu Spartan, Runmageddon, one są w różnych miastach organizowane, czasem jest to cały weekend taki biegowy, także biegną dzieci, biegną osoby na różnych dystansach.
Mhm. Kurczę.
Tak, także troszkę łatwiej się zapisać, ale są biegi, gdzie naprawdę są dosyć popularne i, i ciężko się wbić, także ludzi o podobnej zajawce, którzy chcą się utaplać w błocie, zmęczyć, zmoknąć, e, poobijać, siniaków sobie narobić, no jest więcej.
Mhm. Mhm.
Nieprawdopodobne. Grzegorz, to wścibskie pytanie, ale muszę zadać. Co ty na co dzień robisz, żeby zapłacić czynsz, prąd, gaz i tak dalej?
Eee, pracuję, no. Co, co, pracuję.
Pracujesz?
<laughs> Nie ma wyjścia.
Aha. Ale mogę zapytać, co robisz? Czym się zajmujesz?
Eee, tak, no nie jest to tajemnicą. Pracuję w zakładzie, który e, zajmuje się produkcją e, artykułów dla dzieci szeroko rozumianych.
Aha.
E, tutaj w Częstochowie trochę takich firm jest.
Mhm.
E, robimy praktycznie wszystko oprócz e, wózków, bo dużo jest firm tutaj wózkarskich na naszych rynku.
Mhm. Tak.
E, my robimy nosidełka, chusty, ubranka dla dzieci, jakieś pościele, także typu, typu rzeczy.
No tak. Okej. Ym, Gotujesz?
E, zdarza się.
A co najlepiej ci wychodzi w kuchni?
Eee, ciężko powiedzieć. Najlepiej to mi wychodzi chyba jedzenie. <laughs> Nie będę oryginalny.
<laughs> Ale, ale biorąc pod uwagę y, ten styl twój życia, y, to jak gdyby zwracasz uwagę na to, co jesz?
E, tak, staram się e, zwracać uwagę na to, co jem, ale mm, jakby to powiedzieć, nie, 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 nie robię tego z jakąś przesadą, e, bo e, po prostu staram się tak to normalnie wszystko dzielić, czyli jest praca, jest czas e, na trening, jest czas na, na bieg, jest czas na e, życie jakieś kulturalne, jakieś inne zajęcia.
Mhm. Mhm.
I tak samo z tym jedzeniem. No wiadomo, że sportowcy wyczynowi, zawodowi, czy ci, którzy naprawdę już jakieś tam e, wyniki chcą osiągać, no to ta dieta też jest nieodzownym elementem.
Mhm.
Oprócz treningu, no ta, ta, ta dieta musi...
Tak, ryż i kurczak, ryż i kurczak, ryż, kurczak, kurczak, ryż.
Ryż, no, tak, tak, jakiś tuńczyk, e, jakieś tego typu rzeczy.
No.
E, Staram się, no wiadomo, że, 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 że treningi no, wymuszają jakieś tam e, zdrowsze jedzenie, bardziej zbilansowane, o większej zawartości białka.
Aha. Mhm.
Ale to nie jest tak, że, że, że nie pójdę ze znajomymi na pizzę, na hamburgera, nie, nie zjem jakichś innych rzeczy.
Nie, no wiadomo, wiadomo. E, Hard Rock Cafe, e, koszulkę widzę, e, czyli rozumiem, że ostro w bieganiu i ostro w muzyce.
E, tak, tak. Muzyka zdecydowana, tak.
Mocną muzę.
E, Te mocniejsze brzmienia rockowe, metalowe.
Mhm. A te zespoły takie, które dla ciebie ważne, to co by to było?
Mm, tych zespołów jest dużo. Cie, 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 cie.
No ale co, bardziej Slayer, czy, czy bardziej...
Slayer, tak, wiadomo, wiadomo, Slayer musi być, jeśli się słucha metalu.
<laughs>
A ja się wychowałem na północy, także nie, nie było wyjścia, e, żeby nie słuchać muzyki metalowej.
Aha,
Tam praktycznie wtedy, kiedy ja mieszkałem na północy, wszyscy słuchali muzyki e, albo metalowej, albo, albo, albo rocka, rocka ciężkiego.
tak. Albo hip-hopu. Tak.
E, także wiadomo, że to był i Iron Maiden, była Metallica, był Slayer, no i polskie zespoły Vader, A C Drinkers.
Mhm. Mhm.
No i powiedzmy już może nie takie typowo metalowe zespoły, ale no cały czas gdzieś tam w mojej głowie siedzi, czy to Proletariat, czy Illusion, no to są zespoły, które tak, tak, które zawsze gdzieś tam.
Polskie, no. Ulubiony film, Grzegorz?
Eee, ulubiony film. Tych filmów jest sporo. Ja wiem, jakbym miał wybrać jakiś jeden, to byłoby na pewno ciężko. Nie mam jakiegoś filmu, który...
Ale co bardziej polski film, czy polskie filmy, czy raczej?
E, e, nie, nie mam jakiegoś takiego, że to musi być polski film.
Mhm.
E, powiem inaczej, film, który chyba najwięcej razy oglądałem, ale to z czasów mojej bardzo dawnej e, młodości, to było Wejście Smoka z Bruce'em Lee, to chodziło się do kina na okrągło.
<laughs>
Potem jak już były odtwarzacze D V D, no to się oglądało na okrągło ten film.
Jezu, ja na wejściu Smoka byłem chyba z siedem razy.
E, tak, ale byli pasjonaci, co, co chodzili na okrągło.
Pamiętam, że to... Ale jaki wybuch był w ogóle potem, prawda, jeżeli chodzi o, o szkoły karate, czy ten, to myśmy w ogóle o tym nie mieli zielonego pojęcia, bo to te czasy przecież komuny, socjalizmu, a tu nagle, wiesz, tak.
Tak. Tak. To, to, to było coś takiego wow. Ale no, tak jak mówię, z jakichś innych filmów, e, jakbym miał coś wybrać, e, tak na szybko, nie wiem, e, e, byłby to może Gladiator.
O, Gladiator, super, dobra.
E, e,
Jest czas na czytanie książek?
e, zdarza się.
Y,
Staram się też, e, jak, jak mam wolną chwilkę, coś, coś, coś poczytać.
Jednak, mhm.
Um,
To co, co byś mi polecił, jaką książkę albo y, którą tak pamiętasz?
e, no tych książek też troszkę było. Nie wiem, chyba nie będę oryginalny. Z ostatnich książek, które czytałem, a które mógłbym naprawdę tak z, z serducha, że tak powiem, polecić, myślę, że byłaby to książka Gregory'ego, Gregory'ego Davisa Robertsa Shantaram.
No, jejku, nic nie wiem.
Bardzo fajna książka.
Mhm.
Książkę, którą też niedawno czytałem, to była informacja Żulczyka.
A tak, no, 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 no.
Tak, nawet byłem u nas, przyjeżdża czasami do Częstochowy, są spotkania z autorskie, także bardzo sympatyczny autor, bardzo fajnie pisze i, i książka Informacja Zwrotna też na pewno mogę polecić.
Mm, tak.
No a teraz, a, a, tak, a, a teraz jestem na etapie książki naszego, mogę powiedzieć chyba wspólnego znajomego, bo Przemka Kosakowskiego.
No wystarczy, wystarczy. Y, Aha, no tak.
E, czy tam także to jest, bo kiedyś Przemek, jak był jeszcze w Teatrze From Poland, to e, nawet tam troszkę, akurat Przemek miał urodziny, tam czy tam wywiad z nim prowadziłeś.
Mhm. Mhm.
A, a Przemek Kosakowski moim sąsiadem był. Mieszkaliśmy w jednej klatce na północy, ja mieszkałem na parterze, Przemek na czwartym piętrze.
Aha. Tak, czter- czterdziestka jak e, Przemka była w teatrze w nieistniejącym.
Tak, tak, tak. I teraz w, w łapy mi wpadła właśnie Przemka e, książka, także po dwóch rozdziałach jestem, trudno coś tam więcej powiedzieć, ale no, zapowiada się ciekawie.
Książka. Aha. No. Dobrze, czego życzyć? Nie, przepraszam, jeszcze jedno pytanie. Jaki jest w ogóle twój stosunek do Częstochowy? Co ty sądzisz o tym mieście?
Mm, No i ogólnie mógłbym powiedzieć pozytywnie, nie, po pozytywnie.
Pozytywnie czy negatywnie? Pozytywnie.
Ja wiem, że, że znajdują się osoby, które narzekają troszkę na Częstochowę, że, że mało się dzieje, że nie ma gdzie wyjść, że są miasta, w których jest e, więcej atrakcji.
Mhm.
E, Okej, jest to, ale tak jak mówię, ja już chyba w to miasto jestem jakoś tak wrośnięty korzeniami.
Wrośnięte.
E, myślę, że to i oferta i sportowa, bo tak mówię, i Raków, i, i, i Włókniarz, i czy Norwid teraz, bo wcześniej A Z S Częstochowa, oferta, oferta sportowa jest.
Tak. Tak.
Są miejsca, gdzie można wyjść, oferta kulturalna, bo mamy i kino, teatr, mówię, e, twój, twój teatr, filharmonia.
Ta filharmonia.
Jest młodych ludzi, którym się coś chce, działają w muzyce, w innych elementach kulturalnych, także jest.
No to dobrze.
A jeśli brakuje komuś, zawsze można gdzieś pojechać, bo ja czasami też no, nie, nie mówię, że siedzę cały czas w Częstochowie, ale no jeśli jest jakiś fajny koncert, bo głównie wyjeżdżam na jakieś muzyczne tego typu imprezy, no to jest niedaleko, czy do Łodzi, do Wrocławia, do Warszawy, także
Tak. Mhm. No, czy do Katowic choćby. Dobrze, e, Grzegorz, czego tobie życzyć już tak na koniec tej naszej rozmowy?
czego życzyć? Zdrowia chyba i <laughs> to, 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 to jest najważniejsze.
Zdrowia. Dobrze, to ja ci, ja ci, Grzegorz, życzę zdrowia i życzę ci, żeby ci się dalej chciało chcieć tak, jak ci się chce. Żeby ci ten zapał nie minął.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, cóż ja mogę powiedzieć? Gościem Państwa i oczywiście moim gościem Grzegorz Grabowski, człowiek, który uwielbia męczyć się biegnąc i pokonując przeróżne przeszkody. Uprawia na co dzień crossfit. Jest taki klub Nabór, który no, powoduje to, że jest przygotowany fizycznie odpowiednio do, do tych biegów. No i jeżeli kiedyś byście Państwo chcieli bieg katorżnika, albo bieg, nie wiem, z toporem w głowie, <laughs> albo jakie, jakie jeszcze są, Armageddon, Masakrator, to proszę Państwa wszystko znajdziecie w internecie.
Jakiś Runmageddon, ma, ma, Spartan, Masakrator. <laughs>
Jeżeli Wam się tylko chce, to bardzo serdecznie zapraszam, a ja dziękuję, że poświęciłeś czas swój.
Również dziękuję. Nie ma problemu. I mnie również.
Bardzo mi miło i machamy. Trzymajcie się ludziska, pozdrawiamy Was.
Na razie.
Pa, pa.
Pa, pa.